Cześć! Wiosna na dobre rozgościła się w naszych ogrodach, więc po zimowym odpoczynku pora zabrać się do pracy. Dzisiaj zajmiemy się trawnikiem, który nie wygląda teraz najlepiej i potrzebuje naszej pomocy. Jest parę prostych zabiegów, które sprawią, że wasz trawnik w kilka tygodni będzie gęsty i zielony. Jak to zrobić? Na początku koniecznie musimy skontrolować trawnik. Sprawdzamy, czy są ubytki i wybrzuszenia, czy nie pojawiły się kretowiska i czy nie ma pleśni śniegowej. Wiecie, co to jest pleśń śniegowa? Jest to bardzo groźna choroba traw, która objawia się białym nalotem. Pierwszy zabieg, który wykonujemy, to wygrabienie całego trawnika za pomocą miotłograbi. W ten sposób właśnie usuniemy obumarłe źdźbła i podniesiemy trawę. Następne, co musimy zrobić, to dostarczenie powietrza naszemu trawnikowi. Napowietrzenie trawnika, czyli aeracja, polega na nakłuwaniu darni. Możemy to zrobić za pomocą wideł, szpikulców domowej roboty lub specjalnych aeratorów. Wertykulacja to jeden z najważniejszych zabiegów wykonywanych na trawnikach. Nacinamy darń ostrymi nożami, które usuwają z trawnika filc, czyli zbitą warstwę martwej darni. Przed tym zabiegiem trawa koniecznie musi być sucha i skoszona. Do niewielkich trawników można użyć wertykulatorów ręcznych, natomiast do większych powierzchni poleca się stosowanie wertykulatorów elektrycznych lub spalinowych, które nacinają darń głębiej i dokładniej niż urządzenia ręczne. Po skończonej wertykulacji trawnik wygląda nieco gorzej niż przed zabiegiem. Ale nie martwcie się, teraz należy go nawieść i obficie podlać, a już wkrótce zobaczycie efekt waszej pracy. Po wertykulacji piaskujemy cały trawnik suchym piaskiem w ilości 100 litrów na 100 m2. Ziemia jest wtedy bardziej przepuszczalna, dzięki czemu trawa będzie się lepiej krzewić. Piaskowanie ogranicza również rozwój mchów. Raz w roku, każdej wiosny, powinniśmy zwałować cały trawnik. W ten sposób wyrównamy całą trawę, która po zimie jest napęczniała i może nierówno osiąść. Musicie pamiętać, żeby nie użyć zbyt ciężkiego wału, który może za bardzo ubić ziemię. Po wykonaniu tych zabiegów trawnik należy nawieść nawozem wieloskładnikowym. Stosowanie nawozu do trawy jest niezbędne, aby uzyskać zdrowy i gęsty trawnik. Dostarczają one trawom niezbędnych składników, takich jak azot, potas, fosfor, magnez i wapń. Każdy nawóz dawkuje się inaczej, dlatego musicie stosować się do instrukcji umieszczonej na opakowaniu. Po nawożeniu trawnik należy solidnie podlać. Jeśli mamy w trawniku duży ubytek, taki jak ten tutaj, należy go uzupełnić. Używamy do tego specjalnej mieszanki nasion do regeneracji trawników. Nasiona trzeba koniecznie przysypać ziemią ogrodową i podlać.
Gdy trawnik wyschnie po podlewaniu, musimy zrobić oprysk na rośliny dwuliścienne. Dzięki temu pozbędziemy się nieproszonych gości w postaci chwastów.